Ja, słuchajcie, mam lęk. Ja mam lęk przed igłami. Moje pobierania krwi to wyglądają tak. Ja wam to zaprezentuję. Mamie zawsze mówię, jak mnie zapisywała na pobranie krwi, że ona mi musi powiedzieć jakiś czas wcześniej. Ja muszę się nastawić do tego psychicznie, do tej myśli, że w ogóle takie coś będzie, zaistnieje w dany dzień, co nie? Jak ja tam idę, to Jezus, to są najgorsze minuty. Ja patrzę na ten ekran, patrzę na mamę. Na pewno. Może jeszcze się da zawrócić, coś tam. Wchodzę zawsze. Ja dostaję takiego, wiecie, takich dreszczy nagle. I tak, siadam na fotel i patrzę tak, odwracam się jak najdalej, odwracam się, płaczę. W ogóle najczęściej to jak mi wbijają, to płakałam. Zdarzyło się, że popłakałam. Raz to nawet, czy tam dwa razy, no raz zemdlałam prawie, że musieli mi dawać na takie leżące coś, a raz miałam po prostu mrożki, ale to tak po prostu, wiecie, się sobie poczułam. Ale ja zawsze tak. To jest moja pozycja do pobierania krwi. To jest najgorsze, to jest najgorsze. Jeszcze jak ja sobie wyobrażę, jak to się wbija i to czuję, bo... A później najgorsze jest noszenie tego. Ja wtedy jak kaleka chodzę z tym takim, wiecie, tym wacikiem, <laughs> wacikiem, nie wiem, tym bandażem, wacikiem, nie wiem. I tak chodzę przez pół miasta. Jak kaleka normalnie jakaś po parzeniu ręki. Nie, bo to boli, ja to czuję. Aż teraz mi się przypomniało, jak to kuje. Ach, ty pobieranie krwi. No, tragedia. Ja na pobieraniu krwi to patrzę jak mnie i patrzę, jak krew leci. Natalia, jak ty to robisz? Naucz mnie tak. Jak ja widzę igły, to się śmieję. <laughs> Jesteście coś chorzy.